Jedność. Platon być może tworzy y, de, y, definicję dzieła sztuki, które nie jest w ogóle nawet możliwe do spełnienia. A może jedynym takim twórcą był Sokrates. Prawda? Taki jest moment patetyczny w tym, w tym Fajdrosie. No ale o jakie rzeczy chodzi? Jeżeli, jeżeli warto coś opisywać, to warto rzeczy, rzeczy najtrudniejsze, najpiękniejsze, prawda? I to, i to jest, i to jest, taki jest Fajdros. I wszyscy mieliśmy się zastanowić, a nie, w końcu nie doszliśmy do tego fragmentu o tych losach człowieka, prawda? Przeczytaliście ten fragment? Was nie było na zeszłych zajęciach.
Ja na policji jeszcze
dwieście czterdzieści osiem D E konieczne jest, żeby przeczytać. Dobrze? Czyli jeszcze raz w takim razie taka rekapitulacja Fajdrosa, chyba że ktoś coś wydobędzie niesamowitego, bo ja chciałabym bardzo, żebyśmy wiedzieli, że Platon nie odrzuca pisma. Pani tu przyszła, poszła, jakoś tak twierdząc o ułomności słów. Platon twierdził, że słowa nie są ułomne, są bardzo potrzebne, są środkami na przypominanie sobie. Odpowiednio ułożone słowa. I pismo jest potrzebne. Tylko musi być pisarz. I jak mówi Platon, co? Pismo musi mieć kogo do pomocy? Pamiętacie z tekstu? Aktora? Krytyka? Jak mówi Platon? Taki słynny fragment.
Poetę?
Co?
Poetę?
Kogo?
Poetę?
Ojca do pomocy musi mieć. To jest bardzo ładnie powiedziane. Tak po grecku właśnie. Tego opiekuna. Tego, z którego jest ród pisma. Tak, autora musi mieć do pomocy. Czyli pismo, pismo, autor musi wiedzieć, że pismo jest jakimś, znaczy, że moment zapisu nie zwalnia go od kwestii. Zapis jest, ale po to, żeby nie zapomnieć. Czego? Tej istotnej kwestii. A istotną kwestią jest co? Cała filozofia Platona. A pisze się gdzie? W czym? Najle- na, na, pisze się, pisze się na tabliczkach, ale po to, żeby co? Jak zapisać? Pa-
Trwale?
Tutaj pan poszedł, który miał to zrobić. Pan tu, pan Popiołek już. Czy jest jeszcze? Poszedł. Hm. Bo spytałam go zeszłym razem, miał na dziś przygotować, co to znaczy dobre pisanie. Jaki to jest dobry pisarz. Pisarz pisze, pisze, zapisuje się na tabliczkach, zapisuje się w słowach materialnych, ażeby zapisać gdzie?
Duszy?
Tak, słuchacza. I w duszach słuchaczy. I co? Zapisać to znaczy co? Zrobić dziury w tych duszach?
Nie.
A co?
Skierować się do właściwej drodze.
Bardzo, bardzo zgrabnie, panie prawniku, ale dokładnie jak? Mówi Platon, zasiewać ziarna i hodować ogrody w duszach słuchaczy. Czyli można powiedzieć, pisanie jakby nie ma końca. Tak pisać, żeby, żeby to zostało na bardzo długo i na bardzo pięknie. A możemy sobie wyobrazić, jakbyśmy mieli ogrody w naszych duszach, każdy ma inne, bo każdy przecież kocha inne rośliny i drzewa. Byśmy razem, jakbyśmy wymienili wszystkie kwiaty i wszystkie drzewa, które kochamy, to byłby wielki las i łąki dookoła. Więc z uszanowaniem dla subiektywnego odczucia piękna należy przekazywać piękno ogólne i transcendentne. Niesamowite. Tak to, tak to Platon mówi. I jeszcze, patrzcie, mówić prawdę tę, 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 tę niepodważalną. Tak, ale w jaki sposób? Taki, jaki... Bo Lizjaszowi zarzuca nonszalancję, ale nonszalancji nigdy trochę się nie wyzbędziemy, bo w pewnym sensie życie jest nonszalanckie, ale jakby z każdej nonszalancji, z każdego jakby jakiegoś zawieruszenia, z każdego zakrętu trzeba wyjść w stronę formy, w stronę kompozycji. Tak, jakby mówić tak, jak wypada, jak, jak się da w danym przypadku. Ale po to, żeby dojść do, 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 do prawdy transcendentnej. To każdy muzyk wie, prawda? Różne są instrumenty, na których się gra, różne orkiestry się trafiają, różne dnie się wreszcie trafiają i godziny. Ale trzeba, żeby z jakiegoś kontekstu, z jakiegoś status quo wyjść, które jest szczegółowe i trochę śmierdzące, trochę męczące, trochę nie takie, jakbyśmy chcieli. A czasem świetne. Tylko to trzeba wiedzieć, że to nie zawsze się tak zdarza. To trzeba wyjść w stronę tego, co, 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 co prawdziwe i piękne zawsze. Do, do, do strony jakichś uniwersalnych, dalszych widoków. Ale początek jest zawsze konkretny i nie można go lekceważyć.
Nieważne jak człowiek kończy, ważne jak zaczyna. Jak to Leszek Miller powiedział.
No tak. No nie, to, to Millera nie dajmy tu. Zobaczcie, jaka jest mowa Sokratesa do jego, droga Sokratesa do jego mowy. On wcale nie planował tej mowy swojej. On sobie tam coś miał tego dnia robić, ale spotkał Fajdrosa, tak? <laughs> Fajdros mu przeczytał mowę Lizjasza. Sokrates nie mógł inaczej, odpowiedział na tę mowę Lizjasza ironicznie, a potem poczuł całą płyciznę tego i wpakował się w konieczność przedstawienia całego traktatu o tym.
Jaka, co to jest prawdziwa i piękna mowa. Także jakby Sokrates nie pchał się z tym, to tak, tak wyszło. Ale też nie jest tak, że on nie chciał, prawda? Ale droga była długa i niezaplanowana do końca. Więc dziękuję najserdeczniej. E, e, czyli jeszcze Fajdros i, i, i posłuchamy, ugościmy Michała, Michała Zembrzuskiego. On będzie mówił o duszy ludzkiej, ale właśnie w takim Tomaszowym znaczeniu. A my wiedzmy, co znaczy u Platona, żebyśmy się nie dali tak nagle pozbawić naszego Platona. Dziękuję.
Dziękuję.
Dobrze, on jest na liście, czy się dopisał?